Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek mini serii Ranczo Phoebe, no która <laughs> już nie jest taką mega mini serią, ale tak, witamy się w kolejnym odcinku. Mamy zimę. Trochę już mnie męczy, szczerze mówiąc, ta zima, ale no, no niestety, jeszcze trochę ona potrwa. Najbardziej martwi mnie to, że te biedne konie, one śpią na zewnątrz, w tym śniegu, niczym się nie przejmują, no ale dobra. E, ciotka Vera wstała jako pierwsza e, i dziewczyna jest bardzo zdolna, bo zdążyła już zepsuć umywalkę i kibelek, także zajmuje się teraz niestety ich naprawą, mimo że tego bardzo nie lubi, no ale ktoś to musi robić, tak, więc nie ma wyjścia, Vera. Zanim sobie zjesz śniadanko, Boże, jakiej zabawa. Ojej, maleje. Tak, zanim zjesz śniadanko, no to niestety musisz to wszystko naprawić. Bądź tutaj odpowiedzialną, jedyną dorosłą osobą w tym domu, także nie masz wyjścia. E, Okej, mamy nowe części do ulepszeń, spoko, no my raczej tym się nie będziemy za bardzo zajmowali. Póki co Phoebe też sobie niech wstanie. E, dziewczyno, weź proszę prysznic. No, tradycyjnie już, już próbuję go tak tutaj ustawić. Nie, nie zrezygnuję z tego. Nie zrezygnuję z tej podziałki, bo jest po prostu piękna. Także wymyślę coś, zrobię.
E, a w międzyczasie, no dobra, sama zadecydowałaś, że zjesz sobie coś na śniadanie. Dobrze, jedz w takim razie. Jedz, moja droga. E, ciocia niech tutaj już pozmywa. Mm, właściwie to niech powyciera. Zmywamy naczynia, Mesi. Zmywamy naczynia, nie podłogę. E, dobra, zjedzcie sobie śniadanie, no bo dzisiaj oczywiście już tradycyjnie będziemy próbowali naszych sił w, w konkursie. To już standardowo w konkursie, w zawodach właściwie. E, póki co, Phoebe, jedz sobie śniadanko. Co ty tutaj w ogóle jesz? Chili trzy siostry. Dobra. Pałaszuj. E, weźmiesz sobie kąpiel. Skorzystasz z toalety. O proszę! Ostatnimi czasy Vera znajduje przyjemność w sprzątaniu i wykonywaniu obowiązków domowych. Gdy jest czysto, to jest fajnie. Zaakceptować zmianę? Dobrze. Wow, jestem pod wrażeniem. Nie powiem, <laughs> przyda się ta cecha osobowości, chociaż no wcześniej do Wery bardziej mi pasowało niechlujna, ale no tak. Musimy dbać o ten dom, jak już mówiłam, jesteśmy jedyną dorosłą osobą tutaj. Boże, ty wszystko będziesz... Co ty wycierasz, dziewczyno? Jezu, ona śnieg wyciera. Nie, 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 zostaw to. Nie, nie, nie. Taka walnięta to ty nie jesteś, dziewczyno. Jeszcze nie. Jeszcze aż tak ci nie odwaliło. Póki co weź sobie yy, zjedz. Zobaczymy, czy jest tutaj. Posprzątaj legowisko. Tu jest ok. Tu możemy... No dobra, tu wszystko jest. Wody uzupełniać nie trzeba. Czy ona zamarzła? Nie. Ta woda na całe szczęście nie zamarza. Za to umieramy po prostu z zimna. Świetnie. Super. A Phoebe kąpie się w błocie i wyciera gałęziami. Zarąbiście po prostu wiejskie życie. No i tak, słuchajcie, my jesteśmy w świetnym nastroju, ale może pomóżmy trochę ciotce, bo tak, uwaliliśmy umywalkę. Boże, my zaraz szóstkę dostaniemy. I z tej okazji na pewno jutro nie pójdziemy do <laughs> szkoły. Nie może być za dobrze, a ta wirtualna szkoła w niej nam idzie zdecydowanie za łatwo. Co się z tobą dzieje? Zabawa źle, higiena kiepsko. No nie, no dobra. Jak tylko sobie młody zje, weź tutaj podejdź, dziewczyno, zadbasz o księciunia, bo fajnie by było, gdybyśmy... Gdzie ty uciekasz? Dobra, on idzie się bawić, okej. Słuchajcie, to y, dzień jak co dzień. Schowajmy do wyposażenia. Y, przyda nam się nawóz na przyszłość. Nie bądź smutna, ja wiem, ona ma obawę przed y, niespełnieniem marzeń, ale... <laughs> Wszystko będzie w porządku. Jak tyś mi się tu ubrała, Boże, w skarpetach, dziewczyno. Zmień strój na cokolwiek innego tak naprawdę. E, tak, zaraz o księcia tutaj zadbamy, nie martwcie się o to, bo musimy od niego zadbać, ponieważ zaraz idziemy na zawody. Okej, kupa zebrana. E, opowiedz dowcip. No już, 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 już. Opowiedz dowcip, wyczyść kopyta, przytul, no i będzie sobie hasał tam, patatajał. E, I wyszczotkuj sierść. Musimy o niego zadbać, bo tak zabawa to... Okej, dobra, pohasał sobie i zrobiło mu to robotę. Co z Chorchatą? Jest bardzo nieswoja. Zabawa źle, towarzystwo źle, higiena kiepsko. Eee, głód źle. Matko, ten maluch. Okej. To słuchajcie. Jest bardzo głodna. Nie, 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 nie. <laughs> Już, już, już to robię, już to robię. Już to robię. Karm z butelki. Rżysława jest bardzo głodna i jeśli ktoś jej wkrótce nie nakarmi, zostanie zabrana. Dopóki Rżysława nie nauczy się jeść siana, musi być karmiona przez klacz lub butelką. Okej, dostaliśmy dodatkową butelkę. Świetnie, dobra, idź tu do tej małej. Weź ją nakarm i weź schowaj te, chciałam powiedzieć kocie kupy, nie, końskie kupy. Rżysława, nie świruj, proszę cię, zawsze możecie nakarmić mama, która też się kiepsko czuje. No dobra, nakarmmy ją, chociaż ty nie jesteś w zbyt dobrym nastroju, no ale dobrze. I zaraz wystartujemy na kolejne zawody. Proszę, proszę, młoda nakarmiona przy okazji osiągnęła drugi poziom temperamentu od samego karmienia, spoko. Simowie mogą teraz wykonywać z klaczą o imieniu Rżysława interakcję wymasuj szyję, podrap po szyi, rozmawiaj o życiu towarzyskim. No dobra, okej, ty mi tu tego nie pokazuj. Chciałam zobaczyć związki. Gdzie są nasze koniki? Rżysława, pokaż no się tutaj. Otwórz profil. Jesteś warta tysiąc sto. Całkiem nieźle, całkiem nieźle, ale poczekamy, aż będziesz duża. Trochę cię podszkolimy, chociaż minimalnie. Energia kiepsko, higiena kiepsko. Dobra. Czy my możemy też cię... Mm, opieka. O Boże, i się skupała. Super! <laughs> Wyszczotkuj sierść. A ty będziesz tu odrabiała. Zostaw tę lekcję, dziewczyno. No i znowu. Schowaj do wyposażenia. Ajajaj. I znowu usiadła w swojej kupie. Wyszczotkuj sierść jeszcze raz. Dajesz.
Czy my możemy? Ona znowu jest oszołomiona. A ty znowu jesteś smutna. No i świetnie, chociaż na chwilę było dobrze. Oj, ciocia mogłaby w takim razie zająć się Chorchatą, bo ona jest bardzo nieswoja. Mm, czego ci brakuje? Zabawa źle, towarzystwo źle, higiena kiepsko. Dobra, to ciotka się tobą zajmie. Wymasuj szyję, opowiedz dowcip, yy, opieka, wyszczotkuj sierść, opieka mm, i wyczyść kopyta. No, myślę, że taki zestaw będzie ok. Yy, a w międzyczasie... Dobra, mija jej już smutek. Dobra, i teraz będzie wkurzona, no świetnie. Ciekawe, jak w takim razie nam pójdzie na tym, na zawodach. Wymasuj szyję. Czy my możemy w ogóle jeszcze coś zrobić? Dobra, weź ją jeszcze nakarm. Temperament jej cały czas rośnie. Chciałabym zobaczyć, ile jej wzrośnie wartość. Pewnie o stówkę następną. Po prostu jak będzie miała trzeci poziom temperamentu. No dobra, to dodaję jej temperament, ale dosłownie odrobinkę. Więc chyba teraz nie dobijemy do tego. No zobaczymy. Minimalnie, minimalnie.
Quimba.
Dobra, opowiadamy. No i okej, mamy trzeci. Chciałam powiedzieć, opowiadamy dowcip o pięćdziesiąt. No dobra, niech będzie, niech będzie. Całkiem nieźle. Okej, słuchajcie, spróbowaliśmy się uspokoić przy lustrze. Dało to efekty. Jesteśmy pewni siebie tak w ogóle. Mm, czyli teoretycznie moglibyśmy porozmawiać teraz z ciocią o obawie w spełnieniu naszych marzeń. Hmm, czy w ogóle możemy to zrobić? I gdzie to będzie? Nie sądzę. No dobra. Nie będę marnowała teraz na to czas. E, biorę księcia, weźmiemy go na małą przejażdżkę, bo on, on trochę źle się czuje. Widzę, brakuje mu zabawy. Więc słuchajcie, wybieramy się na przejażdżkę, na intensywną przejażdżkę, jednym słowem, i zaraz sobie wystartujemy znowu w zawodach. No, powiem Wam, urocza jest ta jazda konna w tej zimowej scenerii. No i osiągnęliśmy siódmy poziom wytrzymałości, także zarąbiście. Czy to mu dało zabawę? Dało mu. Słuchajcie, no to jedziemy na zawody. No i słuchajcie, jesteśmy na miejscu, więc nie ma co marnować czasu. Ja się zaraz zastanowię, w co my tutaj pójdziemy. Mm, tu mamy srebro. W średnio zaawansowanych nie mamy nic. W rajdzie nam całkiem nieźle poszło. Złoto, srebro, złoto. Tu niestety nic nie mamy. Jazda konna zalecane dziewięć. Kurde, może znowu w tych mistrzowskich spróbujemy.
Albo, no bo troszeczkę mi szkoda, troszeczkę mi szkoda tutaj marnować czasu na początkujące, bo tu moglibyśmy rzeczywiście coś wygrać, jakieś bardziej konkretne tematy, nawet gdybyśmy zajęli to miejsce. Kurczę, powiem wam, dużo nam nie brakuje tak naprawdę. Tutaj tylko dwóch poziomów, no i tutaj też dwóch, chociaż właściwie <laughs> dopiero co zdobyliśmy siódmy poziom wytrzymałości. Wiecie co? Próbujemy, no kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Więc jedziemy, no, no spróbujemy. O, i powiem wam, bardzo bym chciała, żeby to było <laughs> chociaż trzecie miejsce, ale niestety brak medalu. Ajajajajaj. Słuchajcie, no to powiem wam tak, spróbujemy sobie wymasterować, dojść po prostu do tego ostatniego poziomu także w innych e, konkursach, a póki co na razie ten sobie odpuścimy. W międzyczasie będziemy sobie e, trochę trenowali, więc myślę, że tak, skoro już tu jesteśmy, e, zaawansowane skoki w ogóle, czekajcie, jak to tutaj wygląda? Wracam tu z powrotem do zwierząt. Książę, pokaż się tutaj, otwórz profil. Mamy temperament na piątkę, zwinność na piątkę, skoki piątka, wytrzymałość siódemka. Hmm. Czy my byśmy chcieli przejażdżki? Okej, okej. No dobra, słuchajcie, no to może po prostu wybierzmy się z naszym księciem na jakąś małą przejażdżkę. Zachęćmy go do treningu. Boże, on jest smutny, <laughs> opowiedz dowcip. Rozwesel, pewnie jest smutny, bo przegraliśmy. Tak? Książę czuje pasję Simki o imieniu Phoebe, więc da z siebie wszystko podczas treningu. Eee, dobra, co się stało? No raczej nam nie powie, że jest smutny z powodu tego, że nie wygraliśmy w zawodach, ale, e, ale ja już go biorę na przejażdżkę. Na intensywną przejażdżkę sobie pojedziemy, no bo raz, że my potrzebujemy, matko, ale tu świruje kamera, raz, że my potrzebujemy szkolić się jako jeździec, no to jemu też się to przyda. A w ogóle jak się, czekajcie, bo chciałam jeszcze sprawdzić ten temperament, bo już nie pamiętam, z czego to wynika. Aha, okej. Czyli to są ogólne interakcje towarzyskie. No i spoko, no to nad tym też przydałoby nam się popracować, szczerze mówiąc. No ale dobra, to myślę, że w swoim czasie się tym też zajmiemy. Szkoda, że nie można z nim gadać, jak, jak jedziemy. To by było fajne. No póki co popatrzmy sobie chwilkę, pojeździmy sobie z księciem. No przyda mu się to troszeczkę. No, Phoebe zaraz będzie miała nowy poziom. Ej, no to jej już tylko jeden poziom brakuje do dziewiątego. Kurde, to my dosyć wysoko jesteśmy.
No nieźle. No i jednocześnie to nam zalicza cały czas piętnaście konkursów jazdy konnej. E, zdobądź złoto w, pier- w pięciu konkursach o poziomie mistrzowskim. No, na razie nam się to <laughs> nie udało, ale nic straconego. W ogóle jaki tu jest ładny parczek w ruinach. Dopiero teraz zauważyłam, że on jest w ruinach jakiegoś starego domu. Fajne miejsce, dobre miejsce na randkę. Nie chcę nic mówić. I tak szczerze mówiąc, wydaje mi się, że na dorosłych koniach ten temperament dosyć wolno idzie, albo po prostu im wyższy poziom temperamentu, tym wolniej idzie, bo tak rozmawiam teraz z księciem, głaszczę go, jeszcze więcej rozmawiania, jeszcze więcej głaskania i tak idzie, to idzie, idzie, ale dosyć nieśmiało. Dobra, słuchajcie, bo widzę, że Phoebe jest głodna, książę też jest głodny, więc wrócimy do domu coś zjeść. Zawołałam już tutaj księcia, żeby sobie coś przekąsił. My też idziemy coś zjeść. Czy księżniczka? Księżniczka nie ma jedzenia, więc też napełnimy miskę. Ciocia widzę, że szaleje na grillu. No tak, tak. No jak ma się grilla <laughs> generalnie w Simsach, to yy, Simowie po prostu będą grillowali. <laughs> Zależność jest tutaj prosta. No dobra, dziewczyno, tak, nakarm psa. Możesz to zrobić jednocześnie trzymając miskę, nic nie stoi na przeszkodzie. To jest czyste, to jest czyste. No i księżniczka oczywiście przed samymi drzwiami usnęła. Mój kot bardzo często tak robi, uwielbia po prostu kłaść się w przejściu, więc tak, księżniczka ma zdecydowanie coś z kota. Eee, ty się czujesz super. Jak się czuje Chorchata? Czy... A, my tu trawę mamy! Chorchacia też się czuje spoko, także zarąbiście. Eee, my powoli będziemy szykowali się do spania. Zjemy, skorzystamy, lekcji nie odrabiamy. Mam to gdzieś, niestety. Boże, ty jesteś głodna. I co? I zrobiłaś to, rzuciłaś to na ziemię. Świetnie, schowam to do lodówki. E, przegryź sobie coś. E, jak zjesz, to posprzątasz to, okej. No ale dobra, ja nie będę teraz tego robiła, bo e, jak ustawię jej sprzątanie, to rzuci po prostu te owoce na ziemię. Na sto procent tak będzie. Nie mam co do tego <laughs> żadnych wątpliwości. O tak, Phoebe, ty idziesz spać, dziewczyno. Tak, tutaj są te nasze kasetki. Myślę, że będziemy musieli porozmawiać z Jerome'em na ten temat. Może on coś wymyśli. No, kto teraz ma wideo w domu? Niech pierwszy rzuci kamieniem. Ja nie mam. Przypuszczam, że bardzo mało osób miałoby na czym odtworzyć kasetę V H S. Eee, ciocia, dobra.
Połóż to tu. Okej, ty będziesz myła, dobra. Umyj naczynia. Weź to sprzątnij, wyrzuć. I weź to schowaj do wyposażenia. To nam się przyda później do nawożenia naszego ogródka. Także nie mam zamiaru się tego pozbywać. Kurde, no i żałuję, że nie udało nam się wygrać w konkursie. Niestety, no ale co zrobić? Trudno, bywa. Żyje się dalej. Słuchajcie, oficjalnie trzeba zakończyć ten dzień i położyć wszystkich spać. Także yy, widzimy się rano. No i mamy poranek yy, i słuchajcie, pomyślałam, że yy, przy kolejnym dniu pójdziemy sobie po prostu na kolejne zawody, bo chciałabym, żeby jednak zakończyć chociaż ten odcinek jakimś małym zwycięstwem, także Phoebe niech sobie tutaj zje śniadanko i dosłownie zaraz wyruszymy w drogę.
Abenor. Shishadway. Terrell. Shmezhel Leclerc. Niba Weeza boy. Sharp Shoki. Bag.
Jeszcze sprawdzę tylko, jak się czuje książę. Wspaniale, wspaniale, <laughs> dobrze, Boże, wszystko jest po prostu w tych kupach. Ojej, nie mogę z tych koni. <laughs> Boże, wszędzie końska kupa. No trudno. No ale tak ogólnie chciałam powiedzieć, bo już trochę gram w ten dodatek. Będziemy pracowali, pracowali z domu, jeśli chodzi o szkołę. E, tak, jeśli ogólnie chodzi o ten dodatek, bo już trochę w niego pograłam, no to muszę stwierdzić, że bardzo fajnie mi się w niego gra. No i konie są zdecydowanie świetnym dodatkiem do rozgrywki. Bardzo przyjemnie się z nimi gra. No to po prostu takie, wiecie, wdzięczne stworzenia. No i myślę, że nawet w przyszłości, jak Phoebe będzie dorosła i rozkręcimy sobie, wiecie, taką pełnoprawną stadninę koni, no to będzie nam się grało jeszcze ciekawiej. No ale zobaczymy. Póki co yy, pomyliśmy naczynia, więc zbieramy się. No trochę czasu jeszcze potrzebujemy, bo chyba dosłownie za godzinkę te zawody się rozpoczynają. Tak w ogóle to my gdzieś tutaj ze znaku możemy podróżować, więc nie musimy nawet tam y, iść centralnie do tego miasta, tylko tutaj gdzieś w okolicy jest jakiś znak i my z niego, o chyba tu, tak, możemy wziąć udział w konkursie. Ej, więc zarąbiście. Tylko że Chorchata zmień, nie. Księciunio, tak, weźmiemy go. E, no i co, czy w beczkowych manewrach mamy szansę? Mamy szansę. Ej, i to całkiem niezłą.
dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, zawody westernowe. Dobra, weźmy zawody westernowe. To od czego zaczynaliśmy. Może nam się uda. dwieście pięćdziesiąt. Co ty, dziewczyno, robisz? Aha, ona ogląda telewizję. No to świetnie. Lecimy. No i już powoli nam się zbliża do końcówki. Zdobyliśmy złoty medal. No i o to mi chodziło, jednym słowem. O to mi chodziło. No ale dobra, słuchajcie, żeby już zakończyć tutaj w taki pozytywny sposób, e, myślę, że właśnie zbliżyliśmy się do końca tego odcinka. E, jeśli odcinek Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!